Jesteś jak ciastko w cukierni. Patrzeć przez szybę udręka. Jesteś jak ciastko z wystawy, w tobie dorodna wisienka. Jesteś jak ciastko z talerza. Zjeść czy popatrzeć przez moment? Jesteś jak ciastko i kawa, spokój poranka przed domem. Jesteś jak sękacz, wuzetka, babka i fale Dunaju. Jesteś receptą na szczęście, słodkimi drzwiami do raju. Jesteś jak bomba z kalorii kontra zdrowego żywienia. Zjem cię gołymi palcami. Pieprzyć wyrzuty sumienia.